Witam serdecznie po raz trzeci ze studia Centrum Medialnego z Warszawy, z ulicy Wspólnej. Mam nadzieję, że za czwartym razem mój felieton będzie można wysłuchać. Nadawany będzie z Wrocławia już. Dzisiaj, mimo że z Warszawy, temat trochę dolnośląski. Tak przypadkowo. Otóż i trochę zaznaczam, że nudny jestem. Ale po raz kolejny muszę podjąć temat państwa trochę laickiego. To jest chyba trzeci czy czwarty felieton, który w takich cyklu trochę laickości utrzymuje. Tym państwem ma być oczywiście Polska pod nowymi rządami. Może nie tylko tak całkiem pod tymi całkiem nowymi, ale w ciągu ostatniego roku zjawisko częściowego laicyzmu nabrało rozpędu. Za początek tego częściowego laicyzmu w swoim felietonie uznałem akcję hanukową przedbożonarodzeniową w Sejmie. Zapraszam, można sięgnąć i obejrzeć jeszcze raz. Jak już mówiłem, w innych felietonach państwo trochę laickie to takie, w którym w sferze publicznej niemile są widziane symbole religii chrześcijańskiej, a najbardziej tu chodzi o religię katolicką. Zresztą nie tylko o symbole tutaj chodzi, bo w ogóle na rzeczy ma być cel w postaci usunięcia religii z przestrzeni społecznej, publicznej w ogóle. Nie tylko symbolicznej, ale w ogóle religii jako takiej, religii katolickiej. W ostatnich tygodniach niezawodna gazeta z gazetą w nazwie dostarczyła mi tu kolejnego kamyczka do owej częściowej, jak zaznaczam, laicyzacji. A właściwie szerzej kamyczek ten malutki dotyczy nie tyle nawet laicyzacji, a, uwaga, neutralności światopoglądowej. Otóż bowiem gazeta ta z gazetą jeszcze w zeszłym tygodniu, w stosunku do mojego mówienia, wyraziła oburzenie w imieniu oburzających się, tak, kimkolwiek oni oburzyciele są, oburzeni byli faktem, że z okazji, uwaga, 65-lecia Karkonoskiego Parku Narodowego, takie obchody 65-lecia ponoć odbyły się 30 sierpnia, znaczy na pewno się odbyły, bo widziałem w różnych gazetach, 30 sierpnia. I ta instytucja, Karkonoski Park Narodowy, ufundowała sobie sztandar. Na to nawet gazeta jakoś się nie oburzała, ale oburzała się na to, że w kościele w Jeleniej Górze został ów sztandar poświęcony. Sprawdziłem na stronach Gościa Niedzielnego, taki fakt miał miejsce, a w samej uroczystości poświęcenia wraz z grupą kapłanów brał udział biskup senior Stefan Cichy, znany miłośnik gór i trochę chyba taternik.
Tak, taki to obszar walki znaleźli sobie redaktorzy, ukrywający się za ową falą oburzenia, niewidzialną falą oburzenia. Myślę, że taka uroczystość i sam fakt jest świetną okazją, kolejną, do nadmienienia, do podchwycenia istoty rzeczy według środowisk lewicowych tego, co to jest neutralność światopoglądowa. Ja teraz takiej okazji wykorzystuję. Otóż kwestia pierwsza. Czy ochrona przyrody jest światopoglądem, czyli poglądem na to, jaki ma być kształt i postać świata? Ano oczywiście, że jest światopoglądem. Doskonale możemy sobie wyobrazić postawę, projekt taki, w którym przyrodę się chroni i o nią dba w imię tego, że jest ona częścią stworzonego przez Boga świata i jako taka jest ona nam potrzebna do życia, niezbędna, w dobrym stanie. Jest to też nasz obowiązek religijny, dbanie o nią. I jest to opcja światopoglądowa, konkretna, nie będąca neutralnością. Ta bowiem objawiłaby się w tym, że otaczająca mnie przyroda jest mi rzeczą najzupełniej obojętną. Wtedy byłbym neutralny światopoglądowo. Nie wiem, jakby to się miało wyrażać w tym konkretnym przypadku, ale hipotetycznie przyjmuję założenie o możliwości takiej możliwości. A więc istotą jest to, że nieneutralna kwestia dbałości o przyrodę i jej ochronę w ramach instytucji, jaką ma być Park Narodowy, ma być odseparowana w imię neutralności światopoglądowej od Kościoła katolickiego. Bo ten jest nieneutralny światopoglądowo. Prawda, że zawiłe dla gazety? Jak zwykle dodam tutaj od siebie, że gdyby sztandar poddany był, to jest mój subiektywny komentarz, ale myślę, że prawdziwy, że gdyby ten sztandar poddany był jakiemuś obrządkowi w świątyni buddyjskiej albo w synagodze, to fakt ten by gazecie z gazetą w nazwie umknął prawdopodobnie, albo by go przyjęto z ciepłą życzliwością, a ewentualni krytycy zostaliby uznani za antysemitów. Pragnę też zauważyć, że po raz kolejny neutralność światopoglądowa wyrażana jest przez protest przeciw czemuś. Jak zwykle przeciw katolicyzmowi i jego obrzędom, a w wypadku tego akurat obrzędu jest to sakramentalium chyba ze strony Kościoła. W wypadku osób, które są usposobione w rzeczywistości neutralne światopoglądowo, czynności święcenia sztandaru powinny być obojętne. Skoro jestem neutralny światopoglądowo, to jest mi obojętne, co się dzieje ze sztandarem. Bo święcenie nie wyraża niczego, w co się wierzy albo nie wierzy. Prawda, że zawikłam się, sam widzę, że się wikłam, ale na tym polegają meandry neutralności światopoglądowej.
No, kałapućkam się. Ale nie dziwota w tej sytuacji, że neutralizatorzy światopoglądowi też są niekonsekwentni, bo tak się po prostu konsekwentnym nie da być. Wszystko jest światopoglądowe. A tak a propos. Nie jestem miłośnikiem czerpania wzorców z zachodu. No, tak dało się poznać. Ale jak zwykle, czepiając się trochę, poszukałem po stronach niemieckich, czyli poczytałem o neutralności w kraju, na który gazeta z gazetą w nazwie patrzy bardzo przychylnym okiem. Tam im neutralność niemiecka nie przeszkadza święcić sztandarów instytucji samorządowych czy państwowych, nawet wojskowych. A więc wybiórczość jest jeszcze bardziej wybiórcza, niż mi się na początku wydawało. Dziękuję za uwagę.